Ja, widzowie, jak zwykle przywitanie. Możecie zobaczyć tego shorta u mnie na kanale właśnie z tym. No i dobijamy tam jak najwięcej wyświetleń. Jak razie najwięcej miałem wyświetleń pod takim jednym filmikiem, dosyć bardzo starym. No. Ostatnio przyszedł mi jeden sub, czyli po prostu... Oj. Dobra, nieważne. No i wszedł update do Sonika, Sonic. Tu jest pokazane, że właśnie w to grałem przed chwilą. No bo musiałem sobie sprawdzić, na czym ta update polega, ale jak na razie to zauważyłem, to tylko się trochę pościgałem i to jest to samo, co był event z Metal Soniciem, czyli ostatni filmik, nie, nie ostatni, ale po prostu jakiś tam jeden z najnowszych moich filmików, po prostu o Sonicu. Przepraszam, no, nie wiem, czy dobrze widzicie. No, widzicie cały ekran, spoko. Niedługo też postaram się ogarnąć mikro i no, nagrywać z komputera, żebyście mieli obraz po prostu jak zbliżony i po prostu jak ja widzę na ekranie. Tylko nie mam mikra i nie słyszycie po prostu, jak tak gadam. Ten filmik już jest, ale jest ustawiony na prywatnym. Po prostu. No i patrzcie, tutaj macie nowego Metal Sonica, można sobie go tutaj znaleźć. Tutaj mam bossa po prostu. No i trzeba ukończyć razem best time, to jest z ostatnich tych eventów i tutaj mamy znajdź Mystery Kule. No i teraz trzeba nim zdobyć 50 tysięcy, dobra, więc lecimy. Już wam pokażę, gdzie jest ten event. I w ogóle prezenty zostały, co mnie zdziwiło, jak wszedłem. I teraz z nich wylatują monety, już 10 tysięcy z takich trzech mogę ja uzbierać oczywiście. Wy możecie więcej lub mniej, nie wiem. Co to za klucze ja zdobyłem? Widzowie. Nagrywa się wszystko? Myślę, że tak. Sobie. No leci czas. Dobra. <laughs> Leci czas. W Zaginionej Dolinie. To zostało nic nie zmienione. Nie wiem, czy są jakieś nowe wyścigi. Zobaczymy też, co się stało z Chemical Plant, gdzie pierwszy Metal Sonic, którym ja teraz biegam sobie, czy latam w sumie, jest. No i patrzcie, tutaj jest teleporter i po prostu jest ściganie się. No i to jest to samo, co wtedy było, więc chyba zrobimy cięcie, aż po prostu zrobię tego Metal Sonica, ale może teraz się drapie po głowie, a nie robi nu, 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 jak wcześniej. No i to jest taki Metal Sonic, ale taka żółta wersja, nie wiem, jakby to powiedzieć. No i mi się bardzo spodobało. Dzisiaj dopiero zobaczyłem ten event. Bo długo nie grałem w Robloxa, po prostu grałem sobie w Minecrafta. I też powiem wam, że będzie nutka na kanale. No niedługo. Wiem jeszcze, kiedy premiera ogólnie. Ale postaram się nad teledyskiem, jest spoko.
Nie będzie w Robloxie, będzie po prostu w Minecrafcie, ale patrzcie, jak po balonach można ładnie latać po prostu. Jest pięknie. Tyle monet można wyciągnąć, jeszcze więcej z poprzedniego eventu. Więc naprawdę ekstra. No i wyścig jest ten sam, jeśli sobie sprawdzicie po prostu ten. No i są checkpointy, czyli jak spadniecie, to nie od razu przegrywacie, tylko po prostu pojawiacie się w tym miejscu. O, tutaj są takie linie i po prostu się pojawiacie w tym miejscu, gdzie tam było. Więc no, spoko event, powiedziałbym, naprawdę. Ale potem ogarniemy, o co chodzi z tymi kluczykami, ale to w następnym odcinku. Już jutro na kanale, bo wracam z nagrywaniem. No ale ten filmik nagrywam już późno, a nie wrzucę go tak późno wam, żebyście zobaczyli. A jest to 20. Tak, bo grałem po prostu sobie z kolegą przez telefon, no i trochę mnie zdenerwował i wyszliśmy. I teraz mogłem po prostu nagrać bardzo łatwo ten event. Więc nie wiem, czy wygram. I mi się wydaje, że ten Metal Sonic jest trochę szybszy. Poprzedni. No i znów będzie to samo? Tak, znów. No i ej, mniej monet jest. Ej, nie jest, ale oszustwo. Dobra, to ja będę sobie, widzowie, powtarzał ten wyścig. Jeszcze jeden wyścig wam pokażę najlepsze skróty. Wszystkie skróty, jakie mi się udało znaleźć w ogóle. To było w poprzednim evencie, sobie grałem na tych skrótach. Jak najszybciej ogarnąć Metal Sonica, więc patrzcie, robicie tak. To jest pierwszy skrót. Skracę wam, no mało. Ale naprawdę wam skracę coś. Kolejny skrót będzie za chwilę. Bum, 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 bum. Wii! Wii, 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 wii. No i tam był skrót wyżej, tam było o wiele łatwiej, ale uważajcie na laser. Jakiś gościu tutaj biegnie z nami. Widzieliście to? Się ładowałem podczas biegu. Kolejny skrót. Jest bardzo łatwy. A, nie doleciałem. Musicie mieć zwierzaczki z speedem. Żeby po prostu tam dolecieć. Ja nie wiem. Ja speeda mam za małego. Ja tam nie dolatuję. W poprzednim evencie dolatowałem, nie wiem czemu. Ja po prostu chyba... Wow. Ale lecę. Patrzcie, widzowie. Ha! Dogonię go z takiej odległości. Pum. I głową w sufit. No nie. Ciekawe, jak ten Metal Sonic wygląda, jakby tak się nim jest już.
No dobra, to jest ostatnie tutaj macie ten. Wyżej zobaczycie po prostu, jak ja dolatuję do końca i on się rozbija, więc no, ja sobie będę zbierał monetki, zobaczycie, ile mam monetek. Możecie sobie zapamiętać, ile mam. Nie wiem, sprawdzimy. Ja sprawdzę na odcinku, ile zdobyłem. Ile milionów. I widzę, że jest koło fortuny. Sekundy. A i za sekundę mogę losować. Ale ekstra. Co to? A tu. Tyle za darmo. Najlepszy czas. 78 sekund. Ej, widzowie. To jest dobry czas. I tu kluczyki można zdobywać. Uuu, widzowie. 45! Ej, Javelin ciało mogę trafić? O, to jest Metal Sonic! Widzieliście to? Wow. Dobra, no to no i my się widzimy z tym Metal Soniciem. My się widzimy nawet w tym samym miejscu, tutaj na środku, więc no. Let's go. Jest razy dwa w ogóle monetki, więc jeśli chcecie korzystać, korzystajcie szybko. A ja robię już cięcie. Hej, widzu, jeśli dotrwałeś do tego momentu, zostaw łapkę w górę. No widzowie. No, wydarzyło się. Wydarzyło się. Wydarzyło się. Jest ta chwila, w której idę w Zielone Górę. Zrobię takie przybliżenie. Takie specjalnie. Mi się pokazać. Byłem tego skina. Dlaczego że tak cicho, ale o cicho, no. Więc to mi zajęło około, no, godzinkę. Musiałem jak zwykle jakiś dryn, dryn, dryn. No i patrzcie, powrót. No nie mogę powrót zrobić. Ale bossa, patrzcie. 50 na 50. Więc trzy razy. No i to będzie najlepszy czas. No, był minuta 12, więc dąż do... Nie, nie, nie. I uwaga. I gdzie jest ta postać? Ile w ogóle jest postaci już, których nie mam? Ten jest fajny. Ja chyba to Knuckles. Ale jak zdobyć go? Widzowie. Jak go? A tutaj jest! Tamten nowy tamten event. Event Sonica. Ukończ wszystkie zadania. Co? Destroy balony! Sobie patrzymy tamto. O nie, widzowie. No to lipa, ja zebram te, zbiorę po prostu te balony. No i lecimy, widzowie. Dobra, let's go. Może tak możecie zobaczyć, tak to wygląda.
Nie no, lipa, lecę już po balony. Te głupie balony. Trzeba zniszczyć ich o wiele więcej. Widzowie, mamy to w końcu. Moment tego całego odcinka. Tutaj są trzy takie. A patrzcie na to. Teraz ja też będą trzy takie. Były dwa. Tu, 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 tu. Patrzcie. Mamy go. No spoko, powiem wam. No i też ma 15 milionów monet. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale nie no, widzicie. Ale ja wam to zbliżę. 15 milionów monet. Du, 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 du. I prezent. Prezent. Stawcie łapki w górę, jak chcecie taki prezent. No i no ja jeszcze pożegnania nie mam, ale zrobiliśmy. Jutro ogarniemy, o co chodzi z eventem. No i pa, pa. No i <laughs> chciałem o 10 minucie skończyć.